Cześć, jestem Sebastian i jestem fizjoterapeutą w Centrum Rehabilitacji MULTI MED. Często zajmuję się dolegliwościami bólowymi kręgosłupa kobiet w ciąży. Pacjentki trafiające do mnie najczęściej narzekają na ból w dolnej części pleców, promieniujący na boki i uniemożliwiający skłony boczne oraz skłony do przodu, ból szyi i okolicy międzyłopatkowej, ból okolicy kości krzyżowej występujący podczas siedzenia i nasilający się przy wstawaniu oraz ból środkowej części pośladków promieniujący w dół przy zmianach pozycji oraz skłonach do przodu. Ból pleców pojawiający się w trakcie ciąży wynika ze zmian hormonalnych, zwiększenia masy ciała oraz przeniesienia środka ciężkości do przodu, co powoduje przeciążenie mięśni, stawów, więzadeł oraz zmianę sposobów chodu. Z tego powodu kobiety, które przed zajściem w ciążę narzekały na dolegliwości bólowe kręgosłupa, bardziej narażone są na ich nasilenie się w trakcie trwania ciąży. W trakcie trwania ciąży mogą wystąpić bóle kręgosłupa, które utrudniają codzienne funkcjonowanie. Mogą prowadzić do depresji, znacznego przybrania na wadze, a w skrajnych przypadkach mogą nawet uniemożliwić wstanie z łóżka. Aby zminimalizować ryzyko, już od początku drugiego trymestru należy regularnie korzystać z pomocy wykwalifikowanego fizjoterapeuty, który już przy pierwszych objawach przeciążenia mięśni i stawów zastosuje bezpieczne techniki manualne uwalniające bolesną okolicę. Do problemu każdej pacjentki fizjoterapeuta ułoży indywidualny program ćwiczeń, które mają na celu rozciągnięcie mięśni przykręgosłupowych, mobilizację stawów miednicy i poprawę napięcia mięśniowego. Na zabiegi zapraszam do Centrum Rehabilitacji MULTI MED na ulicę Prostą sześćdziesiąt dziewięć oraz na naszą stronę internetową.